Połowa wakacji za nami. No chyba że jesteś studentem, to wtedy 1/3. Albo że wybrałeś uczciwą pracę, to wtedy po prostu jest sierpień. W każdym razie mamy nowy miesiąc, a to oznacza, że najwyższy czas na polecane zestawy komputerowe. Pewnie wiele osób żyje jeszcze plażą, słońcem, czy nawet chodzeniem po górach, ale już za kilka tygodni przyjdzie czas na szukanie komputerów do szkoły. No i nie tylko oczywiście. I właśnie dlatego warto już teraz zorientować się w temacie i przygotować na nadchodzące wydatki. A tak się przy okazji składa, że sierpień sprzyja zakupom, ponieważ ceny znowu się delikatnie obniżyły albo chociaż ugruntowały, a dzięki temu dało się wrzucić lepsze dyski czy chłodzenia, a nawet zasilacze do istniejących już zestawów. Zresztą zobaczcie sami. Moi drodzy, zanim jeszcze zaczniemy, ja wiem, że bardzo niedługo będzie premiera RTX-ów trzeciej generacji oraz nadchodzi też premiera bardzo powolutku Ryzenów czwartej generacji, co będzie miało oczywiście przełożenie na ceny prawdopodobnie już gdzieś początkiem października, myślę, może gdzieś tam w połowie listopada. Dlatego teraz kupowanie sprzętu w tym dokładnie momencie, powiedzmy końcówką wakacji, no trzeba sobie dobrze przemyśleć z tego względu, żeby nie zrobić niepotrzebnych sobie kosztów, w sensie no nie wydać więcej niż to jest konieczne, więc jeżeli w tym momencie nie potrzebujecie absolutnie najwyższej możliwej wydajności, to przyznam szczerze, że lepiej kupić w tym momencie kompa tak do 4000, 4,5, to są takie dosyć bezpieczne budżety, a jak w tym momencie się pojawią już pod koniec roku RTX trzeciej generacji, to będą przede wszystkim modele 3080, pewnie dużo później 3070 i 60, bardzo możliwe, że dopiero początkiem przyszłego roku, no to warto w tym momencie kupować te droższe PC. W tym momencie taki najbardziej bezpieczny budżet mi się wydaje na zakup komputera to jest między 2000 a 4,5 do 5, bo to są kompy, gdzie ta wydajność się raczej nie zmieni diametralnie w przeciągu następnego pół roku, chyba że w kwestii procesorów. Ale to tylko jeszcze tyle słowem takiego lekkiego wstępu do samego omówienia polecanych, ponieważ wiem, że będziecie pytać o te RTX trzeciej generacji i nowe procesory AMD, więc gdzieś tam to mam z tyłu głowy, ale też wiem, że ktoś potrzebuje kupić komputer, no teraz, tu, w tym momencie, to też nic nie zrobi, no po prostu coś musi wybrać. Ale do rzeczy, moi drodzy, komputer za 1300 zł uległ delikatnym modyfikacjom, ale jednak, ponieważ udało mi się zmienić płytę z dwoma bankami na pamięć operacyjną na płytę z czterema bankami na pamięć operacyjną, co naprawdę robi nam już bardzo fajne tutaj fundamenty, podwaliny pod upgrade tego zestawu w przyszłości. I dodatkowo jeszcze wrzuciłem w większości zestawów dyski na M2 zamiast na SATA, żeby też zredukować ilość miejsca w obudowie niepotrzebnie zagraconego oraz żeby zwiększyć prędkość działania systemu właściwie do granic możliwości. Ktoś powie, no właściwie stuknie się w głowę, no a po co w takim tanim kompie i tak dalej, bez sensu. Ale tak jak mówię, to są kompy przede wszystkim do dalszej rozbudowy, do kombinowania, no i też przy okazji, tak mi się wydaje, że redukcja wszelkich bottlenecków no nie jest chyba niczym złym, prawda? Więc jeżeli chodzi o komputer za 1300 z Intelem, to taka sama sytuacja, podmieniony dysk, tu właściwie nic się więcej nie zmieniło, natomiast tam gdzie się dało, tam przede wszystkim zmieniałem zasilacze na te, które są dostępne w sklepie, bo już mnie wkurzało po prostu to, że wiecznie brakuje Be Quietów na stoku.
Więc wleciały Seasoniki, no i przede wszystkim zmieniłem większość zestawów dyski na szybsze, ponieważ pozwalał na to przedział cenowy. I z racji tego, że troszeczkę się zrobiło cieplej, no są wiadomo wakacje, jest lato, więc dziwne, żeby było zimno, to też wleciały do zestawów, gdzie się dało to zrobić, dodatkowe systemy chłodzenia. I tak przykładowo zestaw za 1700 zł tak naprawdę wychodził jakieś 1600, więc stwierdziłem, że why not, wrzucimy Spartana, żeby on tutaj sobie lepiej to wszystko chłodził. Tym bardziej, że płyta też pozwala na wrzucenie lepszego procesora, więc lepszy cooler z pewnością się sprawdzi. Dysk został zmieniony tutaj w zestawie za 1700 na szybszego Cruciala. To jest oczywiście dysk na NVMe, więc jeżeli komuś by zależało na wyższej pojemności, a niekoniecznie na podwyższaniu ceny, to oczywiście może zrezygnować z tego Spartana i z tak szybkiego dysku na rzecz czegoś wolniejszego, wyższej pojemności, ale wydaje mi się, że 500 giga w takich parametrach to są oczywiście dobre wyniki i w tej cenie, od razu jeszcze dodatkowo powiem, da się kupić niby szybszego Kingstona, ale Kingstona nie testowałem, a testowałem Cruciala i mogę go z czystym sumieniem polecić, więc jeżeli chodzi o Kingstona, wiem, że on jest troszkę szybszy, jeżeli chodzi o zapis, natomiast no, wybrałem Cruciala, bo jest bardziej sprawdzony jak dla mnie i testowany przeze mnie. W zestawie z Intelem sytuacja analogiczna, czyli tylko właściwie podmieniony dysk, resztę nie ruszałem, tu jest tylko chłodzenie jeszcze wrzucone, no bo się dało. No i w zasadzie to jest tyle. Bardzo fajna ogólnie baza do rozbudowy dalszej. Ta z Intelem oczywiście mniej, ta z AMD bardziej, ale tak czy siak, jakby kogoś kusiło, to oczywiście wrzucić kartę graficzną, jakąś i5. Myślę, że pogra całkiem sensownie. Komputer za 2200 zł. Tutaj właściwie to tak naprawdę się prawie nic nie zmieniło. Tylko wymieniłem kartę graficzną na inny model, ale tego samego producenta. Po prostu mamy zamiast jednego wentylatora w tym momencie dwa, więc zyskujemy na kulturze pracy. Chyba delikatnie na zegarach i to jest w sumie wszystko tak naprawdę. Natomiast no cóż, no dało się to zrobić, więc to zrobiłem. Dla chętnych, jak macie jeszcze dodatkowe, nie wiem, 5 dych, 7 dych, polecam ten dysk wymienić tak samo na szybszego NVMe. Natomiast oczywiście to nie jest konieczność, to tylko taka moja sugestia, że to można zrobić i wydaje mi się, że oczywiście sama responsywność systemu jeszcze na tym może dodatkowo zyskać. W kompie z Intelem natomiast tu jest bardziej istotna zmiana, to był RX 570, natomiast w tym momencie mamy dużo bardziej energooszczędnego GTX 1650, który powinien zrobić dobrą robotę w tych pieniądzach. Kolejno 2600 zł, przyznam się bez bicia, praktycznie brak zmian. Tu właściwie teraz dopiero zauważyłem, że też można by było wymienić tego GTX 1650 na tą wersję Ventusa, czy tam jeszcze KFA2 do oferty weszły z dwoma wentylatorami. Natomiast specyfikacja no tak naprawdę jest absolutnie w porządku. Gdyby ktoś szukał oszczędności, można tą płytę wymienić tego gigabajta na przykład na tego Asusa, który jest w tych konfiguracjach, gdzie ona była? O, dokładnie tego Asusa, z tym, że on nie ma chłodzonej sekcji zasilania, więc tutaj powiedzmy troszeczkę będzie delikatnie gorzej z temperaturami na VRAMie, a co tym idzie, z samym podkręcaniem procesora, gdyby was naszła taka ochota, a o to głównie chodziło. Więc temu stwierdziłem, że tego Gigabyte'a no nie będę wymieniał też na siłę, a ta cena bardzo mocno fluktuuje, on jest raz za 300, raz za 350, raz za 370, więc koniec końców jak go wyrwiecie na dobrej promce, to ten Giguś jest jak najbardziej w porządeczku i pozwoli też wam na podkręcenie tego Ryzena delikatnie, tam nie wiem, 4,1, 4,2 może GHz. No i tak samo jak mówiłem już wcześniej, dysk jest na SATA, polecam go sobie wymienić na NVMe, jeśli macie wolne 5 dych jeszcze w budżecie, ale kwestia gustu, nie ma oczywiście żadnego przymusu. Jeżeli chodzi natomiast o zestaw z Intelem, to mamy w tym momencie dużo szybszą kartę graficzną, bo już nie 1650, a 1660. Fakt faktem bez dopisku super, co zaraz chyba jeszcze poprawię, bo nie zauważyłem wcześniej, że w tym momencie te karty tak bardzo mocno potaniały, więc traktujcie ten zestaw jako zestaw z superką, więc na pewno będzie dużo, dużo fajniejszy jeszcze w tej kwocie ogólnie. I no ja wiem, jest to i trójka, są to 4 rdzenie, jest to już martwa podstawka, ale z drugiej strony jak ktoś szuka peceta za około 2,5 tysiąca, no to ciężki wybór, przyznam szczerze, no bo z jednej strony komp, który no nie będzie wyrabiał delikatnie, jeżeli chodzi o kartę graficzną, a z drugiej strony jednostka, która będzie troszeczkę tutaj traciła na procesorze, więc no taki balans, a nie inny. Jak ktoś oczywiście ma dodatkowe środki, no to wiadomo, że warto sobie poszukać i piątki jeszcze w tym momencie 9400F, jakby się udało za 500 kupić, no to w tym momencie zestaw kozak, tylko to już w tym momencie jest kompik na 2000, tak naprawdę 900, 2800, a nie na 2600. No tak wyszło trochę kontrowersyjnie, ale wydaje mi się, że i tak wydajność powinna być w grach, które siedzą bardziej na karcie, a nie na procesorze, bardzo, ale to bardzo dobra. Komputer za 3100 zł, czyli taka pierwsza jednostka dla naprawdę już zagorzałych graczy. Tu już wleciał GTX z dopiskiem super, więc na luzie zaraz właśnie tam sobie podmienię go tylko jeszcze w tym wcześniejszym zestawie, bo nawet on jest tańszy. Jeżeli chodzi natomiast o resztę zestawu, ponownie podmieniona SATA na NVMe i wrzucona Fera, żeby się udało ten zestaw podkręcić, a całkiem ładnie się ten Ryzen kręci, więc tylko jeśli wróci na stok, bo w tym momencie dostępnością jest dosyć kiepsko, no to jak najbardziej bardzo fajny zestawik, testowałem tego procka i bardzo fajnie się on skaluje z nowymi gierkami. Z kolei zestaw na Intelu jest oparty o i3 i właśnie tego też szybszego GTX z dopiskiem Super. I w tym momencie wiem, że może niektórych boleć taktowanie RAMu, które będzie niestety dużo niższe niż w przypadku Ryzena, ale ta platforma ogólnie i tak powinna sobie radzić bardzo dobrze w gierkach, więc nie powinno też być problemu z uzyskaniem dobrego FPS-u. Tym bardziej, że i trójki w tym momencie od generacji 10 są już czterordzeniowe i ośmiowątkowe, a co tym idzie przy tym zegarze turbo, na pewno on jest w stanie nawiązać bardzo równą rywalizację właśnie z Ryzenem 3 3100, więc bez obaw tej trójka sobie bardzo fajnie poradzi w grach. No powiedz oczywiście fakt, że ma 4 rdzenie, a kosztuje tyle co i piątka wcześniejszej generacji, która miała 6 na 12, no ale Co zrobić? Taki urok. 3,5 tysiąca. Jeżeli, moi drodzy, macie 3,5 tysiąca do wydania, to jesteście w bardzo fajnej sytuacji, bo możecie sobie pograć bardzo komfortowo już Full HD w 60 klatkach, jeżeli chodzi o nowsze gierki pokroju AAA-ów, natomiast jeżeli chodzi o e-sportówki, to na luzie 120, 150, może nawet 200 klatek powinniście wyciągać w jakichś tam Overwatchach, no i oczywiście innych CS-ach, Ligach Legend i tak dalej. Sytuacja analogiczna, no, jak komuś zależy na lepszym odczycie danych i zapisie, no to oczywiście polecam ponownie na NVMe się przerzucić. One są oczywiście tutaj wszystkie wypisane w polecanych rozszerzeniach zestawu, to sobie zerkajcie, bo tam oczywiście warto zaglądać, co wymienić w tych zestawach, gdybyście mieli dodatkowe 100, 200, 300 zł. O tym warto wiedzieć. Jeżeli chodzi o zestaw z Intelem, to tak naprawdę brak istotnych zmian. Praktycznie jest to kalka 1 do 1 tego, co było w lipcu, no bo też budżet po prostu tutaj no, się nie zmienił, jeżeli chodzi o wydatki. Dałoby się tutaj w tym momencie jeszcze uciąć parę dyszek na karcie, może gdzieś tam przyciąć na płycie i dzięki temu tutaj uzyskać szybszy dysk w tej samej cenie, ale tak jak mówię, no też dokładając 5 dych, to chyba nie jest jakaś wielka tragedia, a będziecie mieli po prostu zachowane wszystko w bardzo dobrym balansie, tak jak to wybrałem, więc wydaje mi się, że nie ma sensu kombinować i zmieniać, tylko po prostu ewentualnie 5 dych dorzucacie i macie lepszego, szybszego SSD-ka na NVMe. Zestawy za 3900 zł to jest ponownie powtórka z rozrywki. No niewiele zmian, bo też niewiele się dało tutaj w tym momencie zmienić. Ryzen 3300X w tym momencie dalej niedostępny i zastanawiałem się, czy go nie wymienić na Ryzena 5 2600, nawet tego z dopiskiem X, ale po prostu nie ma tych procesorów, więc też w tym momencie no wybrałem mniejsze zło, czyli procesor, który no może i ma mniej rdzeni, ale przynajmniej w ogólnym rozrachunku w grach wypada delikatnie lepiej. Natomiast jeżeli chodzi o sam zestaw, to właściwie tylko zmienił się ponownie dysk, tu już automatycznie jest wrzucony NVMe, poza tym brak większych zmian. W Intelu jest dokładnie to samo, no bo też tak jak mówiłem wcześniej, nie dało się tutaj nic przesunąć, ale za to przesunąć się dało w komputerze za 4600 zł, gdzie jeżeli chodzi o AMD-ka, to już wchodzimy na poziom RTX 2060 Super i Ryzen 5 3600, czyli takich aktualnych bestsellerów, jeżeli chodzi o granie w AAA, nawet ponad 60 klatkach na wysokich detalach, to w tym momencie na luziku. I tutaj bardzo cieszy fakt, że oba zestawy pozwalają na zachowanie dobrej kultury pracy z uwagi na właśnie chłodzenia, które się udało wcisnąć jakby już w tym momencie no stokowo w tych zestawach, więc AMD-ka można delikatnie się pokusić o podkręcenie, bo mamy tutaj ferę, natomiast jeżeli chodzi o Intela, po prostu możemy zachować lepszą kulturę pracy dzięki nowemu Spartanowi, który z całą pewnością całą naszą skrzynkę delikatnie wyciszy, a sama wydajność no przede wszystkim dedykowana graczom, tak, czyli szybkie 6 rdzeni od Intela, które z szybszym ramem by wygrało z Ryzenem 5 3600, natomiast jeszcze ten budżet, no jeszcze nam brakuje tej paru stów, żeby się przerzucić na Zetkę, która w tym momencie pozwoli nam na zastosowanie szybszego RAMu, który właśnie na stoku, czyli bez podkręcania, pozwoli tego Ryzena 5 3600 przegonić i to właśnie wydarzyło się w zestawie za 5500 zł, gdzie budżet pozwolił nam takich roszad dokonać i sparować właśnie zablokowany procesor z płytą, która umożliwia podkręcanie i Ktoś może powiedzieć, że okej, bez sensu, a ja powiem, no nie bez sensu, bo dokładając właśnie szybki RAM, a nawet sobie jeszcze go podkręcając, to tutaj piątka na luzie, nawet mimo tego, że zablokowana, wygrywa z niepodkręconym Ryzenem 5 3600. I tak, ja wiem, że w ogólnym rozrachunku to wychodzi dużo drożej, bo redukując tutaj koszt na płycie, no to oczywiście można by nawet było wsadzić jeszcze szybszy procesor, no ale tak jak mówię, no coś generalnie za coś, wiadomo, że AMD jest delikatnie tańsze i tak dalej, i tak dalej, ale jak ktoś woli Intela, woli tą stabilność w niektórych programach po prostu mieć delikatnie lepszą, no to w tym momencie Intel dalej jest dosyć dobrym wyborem w tych pieniądzach, pod warunkiem, że komuś pasuje to, że ta rozbudowa będzie oczywiście bardziej ograniczona, a możliwości OC samego procka no nie będą to niestety możliwe. Karty graficzne to są RTX 2070 Super Gaming X Trio, przynajmniej w przypadku zestawów z AMD w tej kwocie i tam jeszcze te droższe zestawy. Udało się te karty podmienić z nieco tańszych kart, tam bodajże PNY, jeżeli mnie pamięć nie myli, albo KFA2, które z całą pewnością będą miały lepszą kulturę pracy, lepsze temperatury i ogólnie będą delikatnie wydajniejsze z uwagi na swoją masywność, a przy temperaturach, które są za oknem, to będzie istotne. Tu jeszcze mi się przypomniało, że Intel ma dodatkową jeszcze ważną zaletę w postaci większego SSD-ka. Ta sama kwota, która gdzieś tam powiedzmy no, odbiera nam tą możliwość podkręcania, daje nam to możliwość uzyskania większej pojemności w takiej samej cenie, więc sumarycznie na stoku Intel będzie miał większy dysk i będzie szybszy, natomiast jeżeli komuś zależy na tym, żeby sobie samodzielnie podkręcić kompa, no to w tej sytuacji AMD to zrobi delikatnie lepiej, ale kosztem tego, że dysk będzie o połowę mniejszy, więc taki haczyk, takie tutaj rozwiązanie. 6800 zł. Tu w tym momencie wchodzimy na dosyć grząski grunt, bo to jest dosyć wysoka kwota i jeżeli się przymierzacie do grania w 1440p ultra wide nawet, no to w tym momencie niestety RTX 2070 Super jest delikatnie takiej rozdzielczości za słaby. To jest dalej moim zdaniem karta do grania w 1440p 60 klatek, ale w tej normalnej 16:9 w sensie proporcji ekranu. Do WQHD się ta karta niestety nie nadaje. A skąd to wiem? A wiem to temu, ponieważ ten odcinek nagrywam na monitorze UWQHD 1440p z RTX 2080 Super i musiałem w niektórych grach suwaki przesuwać w lewo, bo kurczę niestety nie dawało to rady, więc ta karta do 1080p dla prograczy jak najbardziej w porządku. Do 1440p, jeżeli komuś zależy na 60 klatkach, ale bez ultra wide. No i tak to wygląda w praktyce. Natomiast jeżeli chodzi o sam zestaw, to oczywiście bestia. Do obróbki filmów czy to gier jak najbardziej w porządku, tylko jak mówię, no to jest karta troszeczkę niebezpieczna, bo ogólnie jest dosyć droga, w sensie chodzi mi o samego RTX-a 2070 Super.
A na horyzoncie majaczą, no powiedzmy już RTX trzeciej generacji, więc może chcąc wydać na zestaw 6, 7, 8 tysięcy, warto by się było pod kątem karty graficznej wstrzymać, może wziąć jakąś tańszą kartę, może jakąś używaną, po prostu z nią zaczekać, a całą resztę oczywiście wziąć sobie na wypasie, ale z nastawieniem na wymianę na lepszą kartę w przyszłości. I to, co mówiłem wcześniej, czyli zasilacze. Zmieniłem tutaj wszystko z Be Quietów na Seasonica, bo już mnie to wkurzało, że od chyba dwóch edycji polecanych tych Be Quietów ciągle nie ma i nie ma i nie ma i nie ma. I nie wiem, czy właściwie te zestawy wybieraliście z Be Quietami, ale jeżeli tak, to sorry, jeżeli musieliście długo czekać, bo po prostu no, co miesiąc aktualizuję te zestawy i co miesiąc tych Be Quietów nie ma, więc się wkurzyłem i wleciały Seasoniki. No ale nawet lepiej, bo jest to delikatnie wyższa półka Focus GX, no to tak, klasa sama w sobie, dziesięcioletnia gwarancja i tak dalej. No i właśnie, no i tutaj mamy w tym momencie już możliwość podkręcania procesora przy Intelu, co jest bardzo ważne, bo jeżeli jesteście prograczami, no to wiadomo, że kogoś może nie zadowalać ten stokowy 4.1, 4.8, tylko kogoś może będzie kusiło 5 GHz, 5.2 i tak dalej. I przez to właśnie też tutaj mamy lepsze chłodzenie, to jest oczywiście dalej tylko Fortis, ale o dziwo 10. generacja Intela wcale się mocno nie grzeje, więc nawet na takim Fortisie powinno być możliwe schłodzenie tego procka przy zegarze około 5 GHz, oczywiście bez szaleństwa z napięciami. No, 1 tera SSD w przeciwieństwie do AMD-ka, który ma znowu połowę mniejszego SSD-ka, więc jak mówię, ktoś gra na stoku, to z całą pewnością Intel tutaj wygra delikatnie z AMD, ale jak komuś zależy na multitaskingu, no to znowu AMD wygra z Intelem. I ostatni już zestaw 8,5 tysiąca, moi drodzy, RTX 2080 Super Game Rock. Zmieniłem właśnie tej Palita z Asusa, który był wcześniej, no bo po prostu budżet na to ponownie pozwolił, a Game Rock, klasa sama w sobie, świetna karta, chyba nawet sam Lipton ją polecał u siebie niejednokrotnie, więc macie też potwierdzenie jeszcze u większego guru nawet niż ja sam, że jest ona całkowicie w porządeczku. No reszta ogólnie bez zmian, poza tym co mówiłem wcześniej, czyli ta obudowa się zmieniła na Pure Base'a 600, a zasilacz Be Quieta się zmienił na Seasonica, który po prostu jest dostępny i nie będę się denerwował, że go nie ma. Jeżeli chodzi o Intela, niestety zablokowana i7, przykro mi bardzo, ale za to jest szybka pamięć RAM, jest płyta, która umożliwia podkręcanie tego RAMu, więc tak jak pokazał to Lipton na jeden ze swoich filmów, zacieśniając timingi, podnosząc zegar, jesteście w stanie spokojnie wycisnąć jeszcze bardzo, bardzo dużo z tych kości, a dzięki temu też podwyższyć wydajność procesora, co polecam zrobić, bo naprawdę warto. Tu nie ma wody, w Intelu nie ma wody, bo też jest procesor zablokowany, więc no, jego podkręcać nie będziecie. Natomiast sam Dark Rock 4 to jest jedno z naprawdę najlepszych w tym momencie chłodzeń powietrznych, które jest na rynku. No i też ogólnie się będzie komponowało bardzo fajnie z wnętrzem, pozwoli na zachowanie niskich temperatur i dużej kultury pracy, wysokiej kultury pracy w sensie, więc jak najbardziej jest ono w porządeczku. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o polecane zestawy komputerowe. Oddaję głos do studia.
I dziękuję Michałowi za oddany głos, dziękuję Piotrkowi za asystę, a tym samym dziękuję również Wam za uwagę. Ja się odmeldowuję, znikam na króciutki urlop i widzimy się w kolejnych materiałach już bardzo, bardzo niedługo, a jest co oglądać, jest na co czekać, wierzcie mi, bo dużo chińszczyzny, dużo fajnych rzeczy koło mnie leży, plus też moje nowe stanowisko czeka na unboxing, także naprawdę będzie ciekawie w sierpniu. Jeszcze raz dzięki, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.